Z E trzy jest jak z Bożym Narodzeniem. Jest dużo szumu, a całość szybko mija. Nie oznacza to jednak, że nie ma sporo ciekawego do powiedzenia na temat corocznych targów w Los Angeles. Muszę przyznać, że ubiegłoroczne podsumowanie trzy jest jednym z moich ulubionych filmów i nie mogłem sobie odmówić tej przyjemności w tym roku. Jednakże nie będę tym razem sam. Moje wrażenia będą się przeplatały ze spostrzeżeniami Lightninga, który choć na swój kanał nie wrzucił już nic no krótką chwilę, to nie oznacza to, że nie żyje, bo żyje i ma się całkiem nieźle. Nie będzie to jednak rozmowa, choć taki był pierwotny plan. Podoba mi się formuła prostego przekazania informacji na temat tego, co się na targach działo, dlatego to na nią się zdecydowałem. Nie wyklucza to jednak tego, iż rozmowa mniej lub bardziej związana z E trzy się pojawi, bo to pomysł, który również mi się podoba. Nie ma co więcej przedłużać, zaczynamy.
Konferencja numer jeden. E A Play. E A nie zaskoczyło praktycznie niczym i skupiało się głównie na swoich flagowych markach. Pokazano nową FIFA, Maddena, kolejny dodatek do The Sims cztery, zaprezentowano drugi sezon z nową bohaterką w Apex Legends oraz nadchodzącą zawartość do Battlefielda pięć. W skrócie gry, które niespecjalnie mnie interesują i o których nie mam wiele do powiedzenia. A w nowej Fifie dzięki trybowi Volta Football zagramy w piłkę uliczną. Na pewno wiele osób to ucieszy. Najważniejszym punktem konferencji było zdecydowanie Jedi Fallen Order. Uniwersum Gwiezdnych Wojen nie jest mi może bliskie, ale przemawia do mnie koncepcja singlowej gry akcji łączącej w sobie elementy platformowe rodem z Księcia Persji i wymagającą walkę mieczem urozmaiconą mocami Jedi. Co prawda przedstawiony piętnastominutowy gameplay wydał mi się nieco powolny, ale i tak jestem zainteresowany. Poza tym dostaliśmy jeszcze obietnicę trzech indyków spod szyldu E A Originals, inspirowanego między innymi stalowym gigantem Rustheart, nowego koopa od studia odpowiedzialnego za A Way Out oraz przygodową grę akcji od twórców F E. Ale właściwie prawie nic o nich nie wiadomo. Swoje dosłownie dwie minuty otrzymał też Anthem, który według zapewnień twórców ciągle ma przed sobą świetlaną przyszłość i na bazie opinii graczy stanie się lepszą grą. Bardzo bym chciał, ale uwierzę jak zobaczę.
Konferencja numer dwa. Microsoft. W ubiegłym roku konferencja tego wydawcy była najlepszą na całych targach i tym razem ponownie czekałem z zapartym tchem na to, co przygotują szefowie Xboxa. Ponownie najważniejszym elementem był Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem i myślę, że nie ma co się szczególnie rozwodzić nad nową produkcją C D Projekt Red, bo zostało już o tym pokazie powiedziane niemal wszystko. Tytułem, na który czekałem najbardziej, było Ori and the Will of the Wisps. Pierwsza część jest jedną z moich ulubionych gier w ogóle i wprost nie mogę się doczekać tej produkcji. Na całe szczęście tym razem ujawniono dokładną datę premiery i jest to jedenastego lutego dwa tysiące dwudziestego roku.
Konferencja obfitowała w gry niezależne, z czego najbardziej moją uwagę przykuło twelve Minutes, opowiadające o mężczyźnie uwięzionym w pętli czasowej, oraz Way to the Woods, czyli post-apo oczami zwierzęcia. Wygląda też na to, że projekt Psychonauts dwa nie jest już kompletnie zagrożony i po wielu latach dostaniemy wyczekiwaną kontynuację. Pokazano również kolejny trailer Halo Infinite, jednak jako ktoś, kto z serią nie jest w żaden sposób zaznajomiony, nie mogę powiedzieć o ekscytacji i w sumie fani pewnie też, bo dalej nie dostaliśmy gameplayu, tylko kolejny cinematic.
Minecraft powraca jako hack and slash w stylu Diablo z koopem dla czterech graczy o tytule Minecraft Dungeons. Nigdy z klockowym uniwersum specjalnie związany nie byłem, ale na gameplayu wygląda to zaskakująco nieźle. Specjalizujące się w singlowych grach akcji studio Ninja Theory pracuje nad Bleeding Edge, rywalizacyjnym multiplayerem z systemem klas, w którym dwie drużyny ścierają się ze sobą w walce wręcz. Ciężko mi tytuł oceniać, bo rozgrywki nie pokazano, mam tylko nadzieję, że studio ciągle planuje tworzyć gry dla jednego gracza. Przybliżoną datę premiery otrzymał gorąco wyczekiwany Dying Light dwa. Gra zadebiutuje na P C-tach i konsolach obecnej generacji wiosną przyszłego roku. Poznaliśmy również datę wydania The Outer Worlds, która zaplanowana została na dwudziestego piątego października tego roku. Dragon Ball Project Z to teraz Dragon Ball Z Kakarot. Produkcja to R P G akcji pozwalający wcielić się w tytułowego Kakarota, znanego lepiej jako Goku. Opowieść będzie skupiać się na wydarzeniach z mangi i anime znanych fanom aż za dobrze, choć mają się w niej pojawić pomniejsze nowe wątki. Gameplay budzi skojarzenia z Xenoversem i o ile o model walki raczej się nie martwię, to trochę niepokoi mnie, jak wypadnie rozgrywka pomiędzy starciami. From Software tworzy Elden Ring, soulsopodobnego R P G akcji osadzonego w świecie fantasy wykreowanym z pomocą George'a R R Martina. Więcej nie wiadomo, ale i tak brzmi obiecująco. dziesiątego września do sklepów trafi Gears pięć, czyli kolejna odsłona kultowej strzelanki Microsoftu. Poza kampanią i klasycznymi trybami sieciowymi gra zaoferuje kooperacyjny tryb Escape, w którym z dwójką innych graczy będziemy podkładać bombę w legowisku roju. Co ciekawe, produkcja zadebiutuje również na Steamie, podobnie zresztą jak inne przyszłe i przeszłe tytuły Microsoftu. Oprócz growych tytułów firma zaprezentowała usługę Game Pass, czyli abonamentowy dostęp do gier na Windowsie. Dostępna biblioteka obecnie zawiera ponad setkę pozycji, w tym na przykład Metro Exodus, i kosztuje niecałe dwadzieścia złotych miesięcznie. Przy czym przez pierwszy miesiąc można ją testować za cztery złote. Brzmi spoko, aczkolwiek po zakończeniu bety regularna cena ma skoczyć do czterdziestu złotych. Ponadto Microsoft pochwalił się swoją nową konsolą, która ma posiadać między innymi dysk S S D i być cztery razy mocniejsza niż Xbox One X. Twórcy chwalą się rozdzielczością osiem K i stu dwudziestoma F P S-ami, ale bez konkretnych przykładów wiele to nie znaczy. Dodatkowo hype studzą plotki mówiące, jakoby konsola była słabsza niż nadchodzące P S pięć. Z innych technologicznych nowinek zapowiedziano nową elitarną wersję Xboxowego kontrolera oraz ogłoszono, iż w październiku odbędą się pierwsze testy xCloud, czyli technologii pozwalającej na strumieniowanie gier z konsoli na inne urządzenia. Konferencja numer trzy. Bethesda. Na konferencji zabrakło tytułów najbardziej wyczekiwanych jak Starfield czy szóste The Elder Scrolls.
Nie zabrakło za to Fallouta siedemdziesiąt sześć, który niebawem doczeka się kolejnych feature'ów, które powinien mieć już na premierę, a także trybu Battle Royale. Ta. Już w lipcu tego roku zagramy w dwie gry z kultowej serii Wolfenstein. V R-owy Cyberpilot pozwoli nam wcielić się w hakera i przejąć kontrolę nad bojowymi maszynami nazistów. Youngblood natomiast będzie bardziej klasyczną strzelanką, w której pokierujemy córkami B J'a Blazkowicza. Gra zaoferuje również dwuosobowy tryb współpracy. Mam tylko nadzieję, że będzie wzorowana głównie na New Order, aniżeli nowszym New Colossus, który moim zdaniem był gorzej wyważony, zarówno w kwestii gameplayu, jak i fabuły, przez co ten pierwszy bywał męczący, a ta druga głupia. Doom Eternal na nowych gameplayach wydaje się grą jeszcze szybszą i bardziej dynamiczną od poprzednika, głównie dzięki zwiększonej mobilności protagonisty oraz większej ilości elementów platformowych. Mnie pasuje, premiera w listopadzie. Odpowiedzialne za najnowszego Preya oraz Dishonored Arkane Studios pracuje nad Deathloop, pierwszoosobową grą akcji osadzoną na wyspie Blackreef, na której dwójka zabójców musi na siebie polować, by przerwać pętlę czasową. Gameplayu brak, jednak pokazany zwiastun budzi skojarzenia z mechanikami z Dishonored. Z kolei Tango Gameworks, znane z The Evil Within, przygotowuje Ghostwire Tokyo, przygodową grę akcji, w której zmierzymy się z paranormalnymi wrogami na ulicach stolicy Japonii. Niestety w tym przypadku rozgrywki również nie pokazano. Oprócz tego pokazano zwiastuny nowych dodatków do Rage dwa, karcianki T E S Legends oraz sieciowego T E S Online. The Elder Scrolls Blades doczeka się portu na Switcha, do którego będziemy mogli przenieść swoje postępy z wersji na urządzenia mobilne. Na te ostatnie z kolei ukaże się reboot starej platformówki Commander Keen.
Konferencja numer cztery, P C Gaming Show. To zawsze dość specyficzna konferencja, nie ma tu raczej gier triple A, jednak nie można też mówić, że jedynie pokazywane są tu małe indyki. Ponadto, pomimo nazwy, nie wszystkie z pokazywanych gier są ekskluzywem na P C. Ilość zaprezentowanych tytułów jest obszerna, a wiele z nich niestety nie ma nic ciekawego do zaoferowania, więc wspomnę kilka słów o tych grach, które najbardziej przykuły moją uwagę. Unexplored dwa to produkcja, która przypomina mi trochę Hyper Light Drifter, a z moich ust to naprawdę duży komplement. Nie grałem w pierwszą część, jednak z tego co podpatrzyłem, to wyglądała dużo biedniej i prościej od nadchodzącego sequelu, który będę miał na oku. Ancestors: The Humankind to szalenie ambitny projekt, w którym rozgrywkę mamy zacząć od pierwszych przodków gatunku ludzkiego i doświadczyć procesu ewolucji. Nawet jeśli nie jest to gra, na którą czekam z zapartym tchem, to jestem po prostu ciekawy, jak to wyjdzie. Mam sporo obaw, ale trzymam kciuki. Planet Zoo to produkcja, która przyszła dość niespodziewanie, ale na dobrą sprawę zaskarbiła sobie od razu moje zainteresowanie, bo jestem fanem tajkunów, a na rynku nie ma ich wiele, zwłaszcza tych dobrych. A że tytuł robią twórcy Planet Coaster, to o efekt końcowy mogę być raczej spokojny. Czekam mocno.
A teraz bardzo ciekawa, prześliczna produkcja, czyli El Hijo. Najpewniej będą tam elementy skradane, więc od razu jestem zainteresowany. Dodatkowo już na trailerze kipi klimatem, a i oprawa wygląda bardzo zachęcająco.
Rozczarowaniem okazała się prezentacja Baldur's Gate trzy, ograniczona do rozmowy z twórcami, z której właściwie nie dowiedzieliśmy się niczego. Poza tym, że gra otrzyma prequel w postaci planszówki. Więcej informacji poznaliśmy za to na temat wampirzego Bloodlines dwa. Oprócz pokazu gameplayu twórcy przybliżyli nam system Resonance, dzięki któremu nasza postać może odczytywać emocje ludzi i zdobywać różne buffy, żywiąc się ich krwią. Do premiery w marcu przyszłego roku jeszcze trochę czasu i mam nadzieję, że deweloperzy dobrze go spożytkują, bo oczekiwania wobec gry są naprawdę duże. Vermintide dwa otrzyma tryb Versus, w którym jedna drużyna graczy wcieli się w piątkę klasycznych bohaterów, zaś druga przejmie kontrolę nad wybranymi jednostkami Armii Chaosu oraz Skavenów. Jako wielki fan gry myślę, że to trochę niepotrzebne. Potencjału na coś więcej niż chwilowa odskocznia od głównego trybu koopowego nie widzę, a ten z kolei od premiery prosi się o więcej kontentu. Rebellion pracuje nad Zombie Army cztery, czyli kooperacyjnym spin-offem serii Sniper Elite. Czwórka wprowadza do zabawy między innymi pułapki środowiskowe, skille i modyfikatory broni, dzięki którym rozgrywka powinna być bardziej różnorodna. I dobrze, bo właśnie tego brakowało mi w poprzednich odsłonach serii. Szkoda tylko, że ruch postaci to ciągle to samo drewno co w jedynce. Odpowiedzialne za trzecie Darksiders Gunfire w sierpniu wypuszcza Remnant from the Ashes, czyli postapokaliptyczny shooter dla czterech graczy, silnie inspirowany serią Dark Souls. Soulsy z bronią palną już ktoś kiedyś łączyć próbował w niejakim Immortal Unchained i oby tym razem wyszło lepiej.
Konferencja numer pięć. Ubisoft. Ubisoft w ostatnich latach sumiennie pracuje na poprawę reputacji u graczy i wychodzi mu to bardzo dobrze. I choć tegoroczna konferencja nie była może tak dobra jak ta sprzed dwóch lat, czy też poprzednia, to nie można na pewno powiedzieć, że była to konferencja zła. Na pewno jednym z mniej oczekiwanych i spodziewanych tytułów było Rollerblades, czyli gra, która powinna trafić do fanów chociażby Rocket League. Jednakże obawiam się, że zainteresowanie będzie na tyle niskie, że baza graczy niedługo po premierze nie będzie wystarczająca do wyszukania meczu szybciej niż w kilka minut. Niemniej jednak jestem w tym momencie zainteresowany, bo wygląda to naprawdę ciekawe. Czekam również na Rainbow Six Quarantine, czyli koop dla trzech osób i wszystko wskazuje na to, iż jest to rozwinięcie czasowego eventu w Rainbow Six Siege Outbreak, który cieszył się na tyle dużą popularnością, że twórcy postanowili stworzyć z niego osobną grę. To dobra wiadomość, bo tamten tryb był bardzo ciekawy. Jednakże mam obawy co do ilości kontentu, no bo jednak te kilka misji, mimo iż mocno rozbudowane, to trochę mało jak na osobny, pełnoprawny tytuł, więc jestem ciekawy, jak postarają się rozwinąć formułę.
Gwoździem programu było nowe Watch Dogs o podtytule Legion. Co najważniejsze, w grze zabraknie głównego protagonisty. Zamiast tego będziemy mogli zrekrutować dowolnego N P C, by następnie nim pokierować po wybraniu mu jednej z trzech klas postaci. Brzmi to całkiem interesująco i ambitnie, chociaż rodzi obawy co do jakości fabuły. Wszakże dobrego bohatera trudno jest napisać, a co dopiero wygenerować. Poza tym cieszy mnie powrót serii do bardziej mrocznych klimatów rodem z jedynki, a i futurystyczny Londyn stanowiący tło wydarzeń robi świetne wrażenie. Ghost Recon w najnowszej odsłonie nazwanej Breakpoint przeniesie nas na wyspę Aurora, na której zmierzymy się z armią najemników kierowaną przez Punishera. Zabawa opierać się będzie na formule znanej z poprzedniego Wildlands, choć pojawią się tu nowe elementy survivalowe i R P G owe, między innymi system ran i kontuzji oraz loot. Gra zadebiutuje na początku października, zaś miesiąc wcześniej odbędą się jej beta testy. W lutym na półki sklepowe trafi Gods and Monsters, baśniowa gra akcji z otwartym światem, inspirowana greckimi mitami, opracowana przez twórców Assassin's Creed Odyssey. Całość rodzi skojarzenia z Zeldą i choć nic więcej o niej nie wiadomo, to już jestem zainteresowany. Sam Fisher powróci w jakiejś grze mobilnej kiedyś tam. W The Division dwa niebawem odwiedzimy nowe obszary, w tym Nowy Jork z jedynki. Gra doczeka się również ekranizacji tworzonej we współpracy z Netflixem. W For Honor rozpoczęło się okresowe wydarzenie, zaś do Brawlhalli zawitały postacie z Adventure Time. Ponadto Ubi zapowiedziało własny abonament z grami, który będzie można za darmo testować we wrześniu. Jego regularna cena to piętnaście euro miesięcznie, co czyni go ofertą mniej zachęcającą niż ta od Microsoftu. Konferencja numer sześć. Square Enix. Na konferencję Square czekałem głównie dla informacji dotyczących Babylon's Fall, których akurat się nie doczekałem, oraz Marvel's Avengers. Oczywiście byłem też otwarty na niespodzianki, ale tych raczej zabrakło. Konferencja poświęcona była głównie różnym odsłonom Final Fantasy oraz grom, które dla takiego nieogara jak ja od Finali różnią się jedynie tytułami. Gdzieś pomiędzy nimi przemknęły zwiastuny Life is Strange dwa oraz tajemniczego Outriders od polskiego studia People Can Fly, o którym więcej mamy dowiedzieć się jeszcze w tym roku. Ostatecznie doczekałem się trailera i garści informacji na temat Avengers. Tytuł ma być grą usługą z kampanią singlową oddzieloną od koopowych misji dla czterech graczy. Na start produkcja zaoferuje piątkę grywalnych bohaterów: Hulka, Ironmana, Kapitana Amerykę, Thora oraz Czarną Wdowę. Jednak pula postaci ma się z czasem powiększać w ramach darmowych aktualizacji, które zawierać będą również nowe misje. Niestety w prezentacji zabrakło najważniejszego, czyli gameplayu, przez co gra ciągle pozostaje dużą niewiadomą.
Konferencja numer siedem. Nintendo. Do Nintendo Switch przymierzam się już bardzo długo i mam nadzieję, że w te wakacje uda się w końcu ogarnąć sprzęt od Nintendo, dlatego ponownie z zaciekawieniem czekałem na konferencję. Niestety dla Nintendo jest to tylko jedna z kilku konferencji Nintendo Direct, które jest niczym innym jak puszczanym filmem, więc nie ma tu mowy o jakiejś interakcji z publicznością. Niemniej jednak Wielkie N nie zawiodło i dostarczyło nam kilka ciekawych informacji.
Przede wszystkim dostaliśmy zapowiedź sequela Legend of Zelda Breath of the Wild. Tytuł nie ma jeszcze nawet nazwy, ale ta krótka zajawka i tak cieszy, biorąc pod uwagę, jak udana była ostatnia gra z cyklu. Zapowiedziano nową olimpiadę z Mario i Soniciem. Mam jakąś dziwną słabość do tej serii, pewnie to przez fakt, że na swoim Wii grałem w dwie odsłony tego cyklu i spędziłem tam <laughs> naprawdę dużo godzin. I nawet jeśli to głupie minigierki, jakby nie patrzeć, to jednak ma to jakiś swój klimat i najpewniej się zaopatrzę w tą grę, jak już będę miał swojego Switcha. Dostaliśmy zapowiedzi portów Resident Evil pięć oraz sześć, jednakże nie jestem w żaden sposób zaznajomiony z serią, więc ciężko mi powiedzieć, czy to dobra wiadomość, ale z tego co wiem, to te części były akurat całkiem dobre. A o reszcie gier było już raczej wiadome wcześniej, teraz zostały tylko nowe trailery bądź daty premiery, tak jak choćby w przypadku Pokemonów. Pojawiło się kilka serii, które są mi kompletnie obce, więc nie będę o nich opowiadał, bo nie czuję się w żaden sposób kompetentną do tego osobą. I tak oto dobiegamy do końca tego najpewniej najdłuższego filmu na moim kanale. Nie ukrywam, podczas wspólnego pisania z Lightningiem musieliśmy sporo ciąć, bo całość zajęłaby i z godzinę. Zróbcie teraz przed ekranem telefonu czy komputera wielki hałas dla Lightninga za kapitalną robotę. Wbijcie też do niego na kanał, robi naprawdę świetne recenzje. A ja zapraszam na mojego Discorda, do którego link znajduje się w opisie. Macie też tam linki do moich recenzji na Steamie. Dzięki za uwagę i do usłyszenia.